Mu Hsiang to postać, która otwiera zupełnie nowe możliwości. No i jest pierwszą bohaterką, którą możemy ulepszyć z wersji epickiej do wersji legendarnej. Siemaneczko, z tej strony Anioł, witam cię serdecznie na moim kanale. Pytaliście, pytaliście o to i ona, Mu Hsiang. Dzisiaj się przyjrzymy wersji zarówno epickiej, jak i legendarnej, chociaż muszę uprzedzić, że skupimy się bardziej na wersji legendarnej, ale zanim zaczniemy, oczywiście przypominam o subskrypcji oraz łapce w górę. Tutaj właśnie musicie opłacić myto w postaci lajka, no i przejdźmy do pierwszej umiejętności wersji epickiej. Wersję epicką sobie po prostu tak przejdziemy bardzo na szybko, tak jak mówiłem, skupimy się na wersji legendarnej. Umiejętność pierwsza, siedemset współczynnika obrażeń w pierwszy cel, drugi cel otrzymuje obrażenia czterdzieści procent mniejsze, czyli będą to obrażenia o wysokości czterystu dwudziestu współczynnika obrażeń. Najważniejszą rzeczą tych obrażeń jest jednak to, że nie mamy tutaj podziału na obrażenia fizyczne lub obrażenia magiczne, dzięki czemu możemy ją użyć naprawdę z powodzeniem w legionach magicznych, w legionach strzelców, kawalerii, a nawet piechoty. Szczególnie, że jest dostępna od pierwszego sezonu, no a w pierwszym sezonie gracze, którzy mało wydają albo są free to play jak ja, nie mają dostępu do większości bohaterów. No i tak naprawdę, zanim zrobimy sobie takiego Garwooda w pierwszym sezonie, no to większość z nas musiała biegać z Elianą. Eliana oczywiście uważam, że jest naprawdę bardzo dobrą bohaterką, bardzo wytrzymała, aczkolwiek nie mieliśmy z kim jej połączyć w legionach piechoty. Mieliśmy oczywiście Bakara, ale on nie jest jakiś zbyt mocny, nie ma co się oszukiwać. Pojawiła się również Naernin, która poziomem powiedziałbym, że przypomina poziom Bakara. No i osobiście uważam, że Mu Hsiang może być lepsza, szczególnie na początku. Nie mamy zbyt wielu bohaterów, no i skupiamy się raczej na jednym bohaterze. Wiecie, jakie są początki, tak? Nie mamy jeszcze wymaksowanych bohaterów, nie mamy tutaj sześćdziesiątych poziomów na każdym bohaterze. Raczej musimy wybrać sobie właśnie jednego, dwóch bohaterów i ich wymaksować na samym początku. No i gdybym zaczynał dziś, to jednym z bohaterów byłaby właśnie Mu. No i drugim bohaterem, prawdopodobnie epickim, byłby bohater pod mój typ jednostki, którym bym chciał grać. Gdybym grał magami, oczywiście byłby to Waldyr plus Mu. Gdybym grał strzelcami, byłaby to Gwanwyn plus Mu. Gdybym grał kawalerią, byłby to Ali plus Mu. No a gdybym grał piechotą, to byłaby to Eliana plus Mu. Mu jest naprawdę świetna na samym początku, bo możecie jej użyć z każdym, z każdym legionem. Umiejętność druga Mu leczy nasz legion o współczynniku sto pięćdziesiąt przez trzy sekundy po wpadnięciu w szał. Myślę, że jest spoko. No i ta umiejętność na przykład może nam wspomóc tutaj Garwooda, gdybyśmy chcieli połączyć nawet ją z Garwoodem, bo Garwood na czwartej umiejętności po otrzymaniu leczenia mamy siedemdziesiąt pięć procent szansy na zwiększenie naszych obrażeń o dwadzieścia procent, a nawet o trzydzieści procent na wymaksowaniu, więc taka Mu przy tak wysokich procentach raczej Mu będzie aktywowała tę umiejętność. Umiejętność trzecia daje nam dziesięć procent zwiększonego leczenia, więc to leczenie zwiększy nam również od Garwooda, gdybyśmy chcieli zrobić taką parę, ale oczywiście zwiększy nam to leczenie również od samej Mu. No i dodatkowo możemy mieć plus dwadzieścia procent obrony. Myślę, że jak na epikę naprawdę fajna, fajna umiejętność. Umiejętność czwarta jest również bardzo ciekawa, bo za każdym razem, gdy otrzymamy leczenie, zwiększamy nasz atak na pięć sekund o sześć procent. Możemy mieć maksymalnie trzy staki, więc łącznie możemy mieć tych procent osiemnaście, co już nam daje tutaj dwadzieścia procent obrony, osiemnaście procent ataku, do tego jeszcze leczenie, do tego jeszcze obrażenia, więc sama postać jest naprawdę bardzo fajna, nawet w wersji epickiej. No i szczerze mówiąc, jeśli chodzi o magów, to Waldyr nadal bym powiedział, że jest numerem jeden, ale Mu byłaby tutaj numerem dwa. No i ogólnie, jeśli miałbym zrobić taki ranking epickich bohaterów, to szczerze, Mu dałbym zaraz za Waldyrem. Przechodząc do przebudzenia, tutaj mamy zwiększony współczynnik obrażeń o sto, więc tutaj nie tylko ten główny cel, ale również ten drugi cel po przekazaniu będzie miał zwiększone obrażenia. Także jak dopiero zaczynacie, to naprawdę warto robić Mu, no bo wszyscy doskonale wiemy, że na początku brakuje tego expa, brakuje tych poziomów. No i dzięki temu, że Mu jest uniwersalnym bohaterem, może nam tutaj załatać dziury w każdej, w każdej formacji. Ale spokojnie, na tym Mu się nie kończy, bo jest to dopiero pierwsza wersja. No i Mu jest pierwszą bohaterką, którą możemy ulepszyć do wersji legendarnej. A żeby ulepszyć ją do wersji legendarnej, mamy tutaj oficjalną informację w mailu, że możemy to zrobić w sezonie trzecim poprzez zakup owocu Chien Mu. Jak doskonale wiecie, ja już trochę w tę grę gram, więc mam tutaj dostęp do tego owocu. No i niestety póki co, żeby ulepszyć Mu do wersji legendarnej, aby zdobyć ten owoc, musimy go po prostu kupić. W tym momencie nie możemy tego owocu zdobyć w inny sposób niż poprzez skupienie go, ale podejrzewam, że w przyszłości może się pojawić jakaś inna opcja, żeby sobie ją odblokować. Ale oczywiście to nie jest pewne. Mam po prostu taką cichą nadzieję, no bo nie oszukujmy się, postać jest naprawdę fajna i... No i powiem szczerze, przeszła mi myśl, żeby ją sobie kupić. Ale z drugiej strony, wiecie, zaprzepaścić dwa lata gry za dwadzieścia złotych, no to tak średnio mi się to podoba, więc, więc póki co liczę na to, że z-, będziemy mogli zdobyć ten owoc w jakiś inny sposób. No i szczerze mówiąc, myślę, że w przyszłości pojawi się jakaś opcja, żeby sobie ją ulepszyć.
właśnie w jakiś inny sposób. Po odblokowaniu legendarnej wersji tej bohaterki dostaniecie takie pakiety, których, umówmy się, niekoniecznie powiedziałbym, że warto je kupić. Cena pakietów do liczby tokenów, które otrzymujemy w zamian, jest tutaj naprawdę, powiedziałbym delikatnie mówiąc, niekorzystna. Ogromnym plusem Mu jest to, że możemy jej dać tokeny uniwersalne oraz G trzy, G cztery. Gdyby ktoś chciał w nią włożyć, to spokojnie może je włożyć. Możemy sobie nawet wybrać Mu tutaj w codziennych prezentach, więc nie jesteśmy tak ograniczeni jak w przypadku Hoska czy Lilli. No i gdy ją ulepszycie do wersji legendarnej, gdy ją kupicie, wtedy pojawi się również w dziennych, więc kolejny prosty sposób na to, żeby zdobyć do niej więcej tokenów. Także z przebudzeniem jej nie będziecie mieli problemów, a teraz przejdźmy do umiejętności wersji legendarnej. Umiejętność pierwsza, wachlarz poskromiciela demonów. Rzuca kulką z nefrytowego demona w wybrany legion, zadając mu obrażenia o współczynniku tysiąc trzysta i zmniejszając otrzymywane przez niego uzdrowienie o dwadzieścia procent na pięć sekund. Kulka z nefrytowego demona może przechodzić na wrogie legiony maksymalnie dwa. Po każdym przekazaniu kulka zadaje czterdzieści procent obrażeń mniej. Główny cel otrzymuje obrażenia w wysokości tysiąca trzystu, drugi cel otrzymuje obrażenia w wysokości siedmiuset osiemdziesięciu współczynnika obrażeń, no i trzeci cel otrzymuje obrażenia o wysokości czterystu sześćdziesięciu ośmiu współczynnika obrażeń. No i dodatkowo, co jest bardzo ważne, nakładamy tutaj debuffy, co może się przydać w niektórych, w niektórych połączeniach. Umiejętność druga, cudowne lekarstwo. Po użyciu umiejętności wpadania w szał, Mu leczy trzy sojusznicze legiony oraz swój legion co sekundę przez trzy sekundy. Sojusznicze legiony otrzymują współczynnik uzdrawiania sto, natomiast nasz legion otrzymuje współczynnik uzdrawiania sto pięćdziesiąt, więc ogólnie fajna umiejętność dla legionów dystansowych, na pewno może nam pomóc w redukowaniu obrażeń od kontrataku. Natomiast w takim typowym jeden na jeden to leczenie nie jest jakieś duże. Ale myślę, że bardzo fajna umiejętność, jeśli gramy na kilka legionów, więc za tę umiejętność ja osobiście mogę dać nawet piątkę. Umiejętność numer trzy, kuchenna medycyna. Legion zapewnia dziesięć procent więcej uzdrawiania oraz zyskujemy dziesięć procent obrony plus dwadzieścia procent ataku. trzydzieści procent fajnych statystyk, które nie są tutaj sprecyzowane, więc zadziałają w każdym legionie. No, moim zdaniem oceniłbym tę umiejętność na taką piąteczkę z minusem. Umiejętność numer cztery, chirurgia polowa. Legion zyskuje kumulację znaku uzdrowiciela za każdym razem, gdy przywraca zdrowie.
Każda kumulacja zwiększa zadawane obrażenia o sześć procent na pięć sekund. Maksymalna liczba kumulacji trzy. Efekt można aktywować raz na sekundę. Sposobów na leczenie w tej grze jest mnóstwo, więc podejrzewam, że nawet przed pierwszym wpadnięciem w szał możemy wystakować tę umiejętność do maksimum. Dlatego tutaj również dam za tę umiejętność piątkę. No i umiejętność numer pięć. Przebudzenie, wachlarz poskromiciela demonów. Wyprowadzając normalny atak, Legion za każdym razem zyskuje dodatkowo pięćdziesiąt punktów szału oraz ożywienie, które daje nam piętnaście procent ataku na trzy sekundy. Efekt możemy aktywować raz na dziesięć sekund. Samo przebudzenie myślę, że jest ok, ale nie jest jakieś wybitne. Podejrzewam, że będzie się rozjeżdżało właśnie. Ten bonus ataku będzie się rozjeżdżał z naszym wpadaniem w szał. No bo Mu dzięki dodatkowemu szału będzie szybciej wpadała w ten szał. No a ten efekt możemy aktywować raz na dziesięć sekund, więc na pewno ten efekt będzie się rozjeżdżał z naszym wpadaniem w szał. Jeśli chodzi o wpadanie w szał, to Mu potrafi w ten szał wpadać naprawdę bardzo, bardzo szybko. Teraz pokażę wam taki mały przedsmak możliwości. Dziewiąta sekunda, pierwsze wpadnięcie w szał Mu. Tutaj mamy symbol obrony. Siedemnasta sekunda, drugie wpadnięcie w szał Mu. Dwudziesta piąta sekunda, trzecie wpadnięcie w szał Mu. No i trzydziesta czwarta sekunda, również kolejne wpadnięcie w szał Mu, które jest wpadnięciem w szał czwartym. Z reguły bohaterowie wpadają w szał mniej więcej co dziesięć dziewięć sekund. Mu potrafi w ten szał wpadać zdecydowanie szybciej. Na wersja legendarna, która miałaby jeszcze dodatkowe pięćdziesiąt punktów szału co dziesięć sekund, miałaby tego szału więcej o sto pięćdziesiąt dwieście, więc teoretycznie w trzydziestej sekundzie moglibyśmy wpaść w ten szał półtorej sekundy szybciej. Jeśli chodzi o drzewko umiejętności dla Mu, to pokażę wam dwa drzewka dla Mu, chociaż uważam, że Mu raczej będzie zastępcą, ale przejdźmy do drzewka numer jeden. Pierwsze drzewko jest podgromadzenie szału, to właśnie dzięki temu drzewku wpadliśmy w szał czterokrotnie w ciągu trzydziestu czterech sekund. Poza tym, że mamy tutaj zadziorność, która przy przeprowadzeniu normalnego ataku zapewnia nam dziesięć procent szans na przyznanie naszemu legionowi pięćdziesiąt punktów szału, to mamy tutaj genialny talent, który wraz z wzmocnieniem nasz legion zyskuje piętnaście punktów szału. O wzmocnienia w wersji epickiej, jak i legendarnej nie musimy się martwić, bo wzmocnienia gwarantuje nam umiejętność numer cztery. Za każdym razem, gdy przywracamy zdrowie, otrzymujemy wzmocnienie. No a sposobów na przywracanie zdrowia w tej grze jest naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Pierwszym sposobem oczywiście jest wpadnięcie w szał, wtedy Mu leczy przez trzy sekundy co sekundę. Drugim sposobem jest również piaskowy jaszczur, ale nie tylko ten w waszym legionie, ale również w legionach pobocznych. Jeśli uda wam się te jaszczury rozsynchronizować, żeby leczyły w różnych odstępach czasowych, to tak naprawdę możecie sobie zagwarantować dodatkowe piętnaście punktów szału co sekundę, co jest równowartością stu pięćdziesięciu punktów szału na dziesięć sekund. Do tego dochodzi przebudzenie mu plus pięćdziesiąt punktów szału. No i mamy tam jeszcze dwa razy zadziorność, także spokojnie możemy skrócić nasze wpadanie w szał o dwie, a nawet o trzy sekundy. Drzewko numer dwa jest pod wsparcie, które również tutaj polega na gromadzeniu szału. Tutaj jak widzicie również poszedłem w zadziorność. W drzewku P V P również możecie sobie wziąć zadziorność, ale jak weźmiecie sobie większe obrażenia od umiejętności wpadania w szał, to też błędu nie popełnicie. Ostatnim talentem tutaj wybrałbym Armię Walecznych. Jeśli jeszcze przejdziemy do drzewka wsparcia, to tutaj oczywiście wybieramy talent Podnieś mnie. Zyskujemy piętnaście punktów szału, gdy nasz legion otrzymuje tarczę lub uzdrowienie. Do tego mamy tutaj odrodzenie. Twój legion ma dziesięć procent szansy na otrzymanie uzdrowienia po przeprowadzeniu normalnego ataku. Efekt można aktywować raz na pięć sekund. No i kolejnym tutaj talentem na leczenie, żeby mieć więcej szału, wybieramy sobie nawałę błogosławieństw. Po otrzymaniu wzmocnienia twój legion otrzymuje również uzdrowienie. Efekt można aktywować raz na dziesięć sekund. No i oczywiście po otrzymaniu uzdrowienia zyskamy piętnaście punktów szału. Jak widzicie, ja na razie robię sobie właśnie drzewko wsparcia z drzewkiem P V P. Natomiast tamto drzewko, które mam na farmie pod wpadanie w szał, uważam, że ten talent daje zdecydowanie więcej szału, no bo tutaj musimy otrzymać jedynie wzmocnienie, no i wtedy otrzymujemy automatycznie piętnaście punktów szału. Tutaj natomiast musimy otrzymać leczenie lub tarczę, żeby ten szał dostać. O samo wzmocnienie jest zdecydowanie łatwiej, no bo Mu, gdy otrzyma leczenie, wtedy dostaje wzmocnienie, więc automatycznie dostajemy ten talent przy uzdrawianiu. No a o same wzmocnienia zdecydowanie łatwiej, no bo wzmocnienie może nam dać na przykład jakiś artefakt, wzmocnienie może nam dać umiejętność Mu, która gdy otrzyma leczenie daje sobie wzmocnienie. Wzmocnienie możemy również otrzymać od jednostek, od behemotów, od artefaktów. Wzmocnień jest na pewno zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Ja tutaj wybór dla siebie drzewka zostawiam otwarty, bo być może zmienię to drzewko na to drzewko, które widzieliście wcześniej. Ale pamiętajcie to, co mówiłem wcześniej, Mu prawdopodobnie będzie częściej zastępcą dla tych innych bohaterów, więc samym drzewkiem dla Mu aż tak bym się nie przejmował. A skoro mowa o zastępcach, to teraz przejdźmy do par.
Jeśli chodzi o pary dla Mu, no to tak naprawdę tutaj ogranicza was tylko wyobraźnia. Wiadomo, że raczej nie rozdzielałbym na przykład Goresza od Skogul czy Magrat od Zajdy, ale taką legendarną Mu możecie grać na przykład zamiast Talei, bo z Tandelyn naprawdę sprawdzi się bardzo dobrze. Powiedziałbym nawet, że jest między nimi jakaś synergia. Jak pamiętacie albo nie pamiętacie, Mu nakłada zarówno wzmocnienia, jak i osłabienia. No a dzięki temu Tandelyn będzie miała trzydzieści procent szans na zyskanie uzdrowienia. No a gdy dostaniemy uzdrowienie, wtedy Mu zyska dodatkowy atak, więc no tutaj będzie się to nakręcało, tak? Te postaci będą się nakręcały. Poza tym Tandelyn wzmacnia nasze uzdrawianie, więc osobiście widziałbym ją w parze z Tandelyn, ale tutaj do gry wchodzi jeszcze inny czynnik, mianowicie zależy, w którym sezonie jesteście. No bo jak jesteście w moim sezonie i zrobiliście sobie na przykład już wcześniej Taleję, zrobiliście sobie wszystkich bohaterów i macie ich w miarę zrobionych, no to szczerze mówiąc nie wiem, czy bym od razu przeskakiwał na Mu, bo nie oszukujmy się, takie skakanie po bohaterach i niekończenie ich nie jest najlepszym wyborem. Lepiej się skupić na jakiejś parze i ją zrobić w miarę, w miarę sensownie. Na przykład zrobić sobie Goresza pięć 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 jeden, no i przebudzić sobie Skogul. Taka para już naprawdę jest gotowa do walki. Sprawa z Mu jest naprawdę dosyć dziwna, ona jest naprawdę dobra, ale nie jest aż tak dobra, jak na przykład Magrat Zejda od innych łuczników, od innych magów. No bo w przypadku takich bohaterów jak Magrat i Zejda ta różnica w mocy jest naprawdę, naprawdę potężna. Natomiast jeśli chodzi o różnicę w mocy z Mu, no to umówmy się, Mu jest naprawdę fajna, Mu jest dobra, no i co najważniejsze jest uniwersalna. Ale to nie jest taki poziom, żeby rzucić wszystko i zacząć ją nagle robić. Jeśli robicie sobie jakąś parę, która ma naprawdę silną synergię, no to sobie róbcie tę parę, ale jak dopiero zaczynacie, no i mało wydajecie, to powiedziałbym, że ta Mu spadła nam wszystkim tutaj z nieba. Także w dużym skrócie, jakbym miał to wszystko zgeneralizować, kiedy się opłaca robić Mu, myślę, że najbardziej się opłaca na początku robić Mu, więc jak dopiero wchodzicie w te sezony drugie, trzecie, no i Mu wam wyskoczy, no to myślę, że warto ją zrobić. Jeśli macie już wszystkich bohaterów od magów, bo myślę, że głównie będziemy ją łączyć z magami, no to tutaj już bym się zastanowił, no bo to już zależy od waszego konta. Ale jeśli jesteście w sezonie sporów i nie macie jeszcze bohaterów do magów, a chcecie jakichś mieć, to myślę, że Mu będzie lepszym wyborem od Bertranda, od Tohara, myślę, że nawet od Talei, chociaż może, kto wie, może ją jakoś zmienią, bo jej przebudzenie naprawdę No, nie jest za dobre, nie jest za dobre. Jeśli chodzi o artefakty, to tutaj nie powiem nic odkrywczego. Raczej artefakt musicie dostosować do jednostek i do bohatera, z którym ją połączycie. Jeśli połączycie ją z Lilią, no to oczywiście piekielny płomień. Jeśli dacie ją z Garwoodem, no to bezśmiertne pnącza. Jeśli dacie ją z Emrysem, no to ostrza źródła. No i tak dalej, tak? Jeśli chodzi o pupile, no to tutaj dla niej na pewno piaskowy jaszczur będzie fajny. Z tego względu, że będzie mógł triggerować czwartą umiejętność, czyli będziemy sobie już stakowali zwiększone obrażenia przed pierwszym wpadnięciem w szał. Natomiast jeśli nie chcecie grać tak defensywnie, no to oczywiście szafirowe baśniowe smoczydło do legionów magicznych. Do strzelców to już zależy, z kim ją połączycie, może to być ptak nocy, z Kinarą może to być śnieżny ptak, z Emrysem może to być złoty ptak, więc pupil również zależy od bohatera, z którym ją połączycie, ale jeśli chodzi o samą Mu, no to głównym pupilem dla niej byłby jednak piaskowy jaszczur. Kończąc ten film powiem tylko tyle. Dla takiego low spendera uniwersalna postać, która faktycznie coś robi, to jest coś pięknego. Natomiast jeśli macie już bohaterów, których chcieliście, macie już wszystkie pary i nie bardzo mielibyście gdzie ją wcisnąć, no to tutaj już bym się zastanowił, czy ją robić, czy nie. Także tutaj wybór pozostawiam wam. Ja się z wami żegnam, wiecie co robić, trzymajcie się. Elo!